Yo, siemanko, z tej strony tak zwana Ża żana. i witam was w kolejnym odcinku z tej serii, czyli serii drogów, jak widzicie jestem dzisiaj w minigierkach e, link do tej gry będziecie mieli w opisie, tam na dole i zaraz będziemy oglądać grę Fishing Friends, przepraszam, że mówię tak szybko ale zaraz będzie kolejna pierwsza minigierka więc tak, jeśli wam się odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę zasubskrybujcie mój kanał i wciśnijcie y dzwoneczek, żebyś na bieżąco odcinkami. A teraz ja muszę się umówić? Okej. Okay. Nie udało mi się... Przepraszam, że akciowo już teraz jestem, ale po prostu miałam się trochę dzień. Chciałam odciekać od razu, zanim zaczynam zabrać lekcje, bo mi się nie chce teraz udawać. I am Nie wiem, jak jest ten impuls w piasku, ale dlatego tak mówię. Dlatego tak się skupiam, bo... Ja tu się skupiam się. Ja tu mam czekać, by aż któraś płynie, czy ja mam je łapać. Łapać. Miałem więcej, bo widzieli dokładnie, o co chodzi, a ja nie. Jak widzicie, grałam tu w tą gierkę wcześniej, ale tylko dlatego, że nagrywałam wcześniej ale ni ni niestety się usunął, a w grywam nagrywałam Zombie tak. lecz niestety nie chciał się załadować, więc by się nie chciało go robić od ludzie. ale, Rol. Ludzie. Nie, nie taka prawda. Słowni. No nie, to są jakieś Chińczycy. Kurwa. Kurde. O, kuleczki. Moja kuleczka. Jestem niebieski. Niebieski to jest najlepszy kolor ever. Chociaż ten fiolet, A też jest fajny. O, w kolejny fiolet. Ja zamawiam. Ciężko to... Ej, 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 O, odbij się z tym! Tak, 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 tak! Oj! Pomorskie wszystko! Różowy nie wpadł! Zacznijcie, jest różowy! O, fiolet! Dopchnęłam. Zapchnęłam... Zapchnęłam wizdę! I chcę popchnąć... Dobra, biegnijm za tą kulką! O, mam cię, kulka! Teraz trzeba wypchać tam i już. Dobra, wypchajcie tą ostatnią. Dawaj, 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 dawaj. Jest na ją. Tam co kolejne, ale a dobra. Deret! bo czemu! Mają 7... A. Ludzie jesteście sławni. Nie nagrywać! Ja nagrywam mixe. Ej, ciekawe kto... Zobaczmy kto, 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 kto jest kto jest Polakiem. <grywa> nie jest Polaką na no pewno. Zmig z Was nie jest Polakiem? Jak je nagrywać? Nie wiem, jak je zagrywać. Eee... No, tak. no to tak. No to co? My to no. kompletnie zemść. Mamy no, no, drink, kola, a wciąż zostaje Okej. Okay. Czyli mamy biegać. Ok. Pić kolę Mamy łapać tę kolę Żeby sobie się regenerować. Jeśli to zrozumiałam. Bo tego kola może nas uratować. Nie! kurde To jest ciepsze niż myślałam. A kula. Koli tu nie możemy. O jest, Nie. Zabrano mi kola. Nie, a no to nigdzie koli. Oto jest puszeczka. Napieram się puszki. Spadaj tutaj. Niebiosa, wspadnijcie, o. Widzicie? Tak się prosi niebiosa. No tu jestem teraz zabezpieczona, normalnie. Jej, Wygrała. Żyję. żyję. ja. ile na Dobrze, 5 minut. to już sobie, zagramy sobie w 5 gier, czyli jeszcze 3, tak 3 gierki jeszcze. Że ten odcinek nam się nie, Za bardzo dłużył, że potem mogłabym go wrócić. Expansion Projects, Caching, Mapy, Zen, Coina. I jak nic nie rozumiem, więc wiem, po co to pisanie. A zobaczcie, co ja mogę zrobić, ja mam 90, tak, o, o wyścigi. Ja być najlepsza. Dawaj tak zwana... kibucuje sobie samej. Jakie to miłe. Tak zwana sobie kibucuję. Dawaj tak zwana... oj. A ja już w tym odcinku klikniewałam. Yy, wtedy to też te, te, tę mapę miałam, więc. Niech zobaczyłem o co chodzi. Ale to nie muszę przez to przechodzić. ważne że wyszła. Była któraś tam ale patrzę, że wygrała znaczy nie wygrała, ale też była tutaj. jako jakaś tam osoba Trzymiałam trzymałam się jej, przeszłam nice one, jej o, że stówkę mam czekaj, co ja mogę kupić hmm co on pamiętam się o pierwszym, tako tako, tako. Nie wiem czy taką kupić zobaczymy, że jakiś efekt ze stówkę. Mhm. Mm Teraz o, oh, za thing. Fig no, Dobra, mogę kupić. No, oh, ok. Jest to figur. Proszę mi tak mówić. <laughs> Okej. Okay. Jeden fig... Jeden gracz ma... dostaje miecz. I jego zadaniem jest nas zabić. Lala Kocica ma tyle. 80 sekund, żeby nas zabić. Dobra. Czyli ile ona ma czasu, żeby nas zabić? Lala Kocica. Ale ja dokładnie nie wiem, gdzie ona jest. Taktyka. ach Ja myślałam, że mogę wyjść na to drzewa, ale raczej. Ech. tak taktyka, to jest najlepsza yggza i obserwuj. I słuchajcie moje taktyki. Nie, yeah. słuchajcie moje taktyki. O, ja sobie widzę. Miała kucia? Chyba chłopak? Ja to sobie stoję. O, cześć unicorn 2, 5, 2. O, Max, tu chodź. Tu mach, chodź, Max. Skoczyłem, no to sobie zyskać, kućcie. Ja tu... Moja taktyka, moim zdaniem, jest najlepsza. Ja mogę sobie wszystko sprawdzić. 8 minut już trwa, wow. Wygra, przetrwałam. Jestem nawet ostatnia, ale. Dobra, to będzie teraz ostatnia gierka. I to jest kolejny odcinka, bo nie może się tak przedłużać. To jest ciężko porankowe to prawda? Już 8 minut trwa tym ogólnie, a dopiero zaczęłam. O, nie wiem, że tu jest, ale ja jestem w tym najlepsza. W Royal Hick dużo się grało, nie? No to się wie. Uuu, może tu wejść. Wow. Daj Daj ten niebieski. Okej. Okay. Moje zdolności artystyczne są przekraczające ludzkie marzenia. <laughs> no bo jesteśmy w Robloxie. Okej. Okay. Okej. Okay. Idealnie. Ile tego poszukam? O to skupienie. Okej. Okay. O, nie zmieniłam. Tyle to wy Czy angielski? Ja yes! Level czwarty! Ju, mini gamer jestem! O, fajnie! To idę go odebrać. Mini gamer, tak, nie. Tyle. Tak. Gdzie to jest? Chyba tutaj w moim. Minigamer. Aaaaaa! Czyli mam taką ksupeczkę, no. Yeah. O, tu nie, yeah. koniec. Okej, okay, zaczyna się computer crash, a co przeczytam ten, ten odcinek, nie być ostatni? Nie być ostatni, no trudno, zrobimy jeszcze ten, bo jeszcze nie wiem, co to jest, albo trzeba to wrzucić. Mhm. <słuch> Więc tak, mam gdzieś stanąć ogólnie, dobra. To jestem. I co? Jestem zamknięta, Gwina cię za oka. Wytworzę. Co? I chwali Dobra, mamy wejść w takie pudła. Dobra. Nie interesujące. Czyli tylko te dwie zostały bez schowania. Myślę, że ja. Dobrze. No nawet... Łatwo to było. Dobra, ile jeszcze to już nagrywamy? 11 minut, dobra. To dobry czas nie krążę. I gości są bez. I po prostu była, jak będę nagrać, siła do końca, jeżeli ja gościu nie, nie trzębię. Jakie emocje, Boże! <grymne> no, jednego jedno gościu są bez. Już moje biegnę tam, nie tu, mówię, nie ma już nic na ja miarę, tylko patrzę, biegnę tam, a tu jest, jest wolne, Boże! Przepraszam, że tak cię tyle telekaty... Gościu został bez pary. Mam nadzieję, że będę ta pierwsza. Tak na razie jestem w pierwszej trójce. Więc wszystko widzę. wszystko widzę. A, to tyle. No to, kochani, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i zadzwońcie do naszych być na bieżąco. A my się... A my się żegnamy w tym jakże pięknym odcinku. Pa! b